Alcatel 20.04C to wyjątkowy telefon, który łączy klasyczną konstrukcję ze współczesnymi rozwiązaniami. Skierowany głównie do seniorów i innych osób mogących mieć problem z obsługą przeładowanych nowinkami smartfonów, wyróżnia się dużym, ładnym ekranem i miłym dla oka designem. Ma zaokrąglone krawędzie, waży 89 gramów i świetnie leży w dłoni. Miło, że w zestawie z telefonem dostajemy praktyczną ładowarkę biurkową. W kategorii telefonów skierowanych do seniorów Alcatel wyróżnia się sporych rozmiarów kolorowym wyświetlaczem, który jest nie tylko czytelny, ale też sprawdzi się podczas oglądania otrzymanych w MMS-ach zdjęć. Klawiatura numeryczna Alcatela 2004C ma duże, wygodne w używaniu klawisze. Na jej szczycie znajduje się praktyczny przycisk nawigacyjny. Na prawej krawędzi jest praktyczny suwak blokujący telefon, a obok niego włącznik znajdujący się u góry latarki. Przytrzymujemy go długo, by ją włączyć i wyłączamy krótkim naciśnięciem. Pod obiektywem aparatu cyfrowego z tyłu telefonu znajduje się czerwony przycisk alarmowy, po którego włączeniu telefon wydaje głośny dźwięk, wysyła wiadomość SMS i dzwoni na wskazane wcześniej numery awaryjne. Wbudowane radio FM, co zdarza się niezmiernie rzadko, działa również bez słuchawek. Działa przy tym naprawdę głośno i może pozostawać uruchomione w tle. Praktyczna i prosta w użyciu jest też sekcja prezentująca pogodę na najbliższe dni. Kolejne narzędzia to kalkulator, kalendarz oraz alarmy głosowe. Dzięki obsłudze Bluetooth możemy do telefonu podłączyć zestaw słuchawkowy. Aparat fotograficzny ma matrycę 2 megapiksele i zrobimy nim przyzwoicie wyglądające zdjęcia oraz nakręcimy filmy w rozdzielczości 320 na 240 pikseli. Jeśli planujemy trzymać w telefonie multimedia, warto rozbudować pamięć używając karty microSD o pojemności do 16 GB. Alcatel 20.04C to ciekawa i warta polecenia propozycja dla osób starszych i stawiających na maksimum prostoty. Jest prosty w obsłudze i funkcjonalny, a przyjemność z użytkowania zwiększa spory, kolorowy i atrakcyjnie prezentujący się wyświetlacz.